Witam Was serdecznie, moi drodzy, na naszych kolejnych zajęciach. Będą to zajęcia z naszej lekcji religii. Chciałabym, żebyśmy rozpoczęli te zajęcia wspólną modlitwą. Będzie to modlitwa o ustanie epidemii. Wysłałam Wam tą modlitwę też na maila. Bardzo proszę, żebyście teraz po nią sięgnęli i spróbujmy razem ją odmówić. Przygotowałam tutaj dla nas obrazek Najświętszą Maryją Panną. Tutaj szczególnie za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny pomódlmy się o ustanie tej strasznej epidemii. Staniemy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze Wszechmogący, usłysz wołanie Twojego ludu, dotkniętego chorobami duszy i ciała. Boże Święty, Święty Mocny, Święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Spraw, Boże, abyśmy cieszyli się zawsze Twoim błogosławieństwem i wychwalali Cię za wszystkie dobrodziejstwa. Otocz szczególną opieką służbę zdrowia. Umocnij chorych i daj wieczny odpoczynek zmarłym. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta Maryjo, uzdrowienie chorych, módl się za nami. Wszyscy święci Pańscy, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, na początku przypomnijmy sobie, o czym mówiliśmy na ostatnich zajęciach. O czym opowiadałam Wam w ostatnim filmiku, pamiętacie? Na ostatnich naszych wirtualnych zajęciach mówiliśmy sobie o grzechu. Mówiliśmy sobie, czym jest grzech, tak? Pamiętacie? Mówiliśmy, że grzech jest obrazą Pana Boga, że jest niejako nieposłuszeństwem wobec Pana Boga, tak? Jest buntem przeciw Panu Bogu. Mówiliśmy sobie, kto i kiedy popełnił pierwszy grzech, tak? Pierwszy grzech popełniła Ewa i Adam, tak? Pierwsi ludzie. Jeszcze w raju, tak? Opowiada nam o tym Księga Rodzaju. Słuchajcie, mówiliśmy sobie też o 7 grzechach głównych. Pamiętacie? Opowiadałam Wam o pewnych grzechach, które są grzechami głównymi. Dlaczego? Mówiłam Wam, że nie dlatego, że one są najcięższe, ale dlatego, że od nich pochodzi wiele innych grzechów. Pamiętamy grzechy główne? Spróbujmy może je wspólnie razem wymienić. Ok? 7 było ich, tak? Pierwszy grzech główny to pycha. Drugi grzech to chciwość. Trzeci nieczystość. Czwarty zazdrość. Piąty nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. Szósty gniew. Siódmy lenistwo. Tak? Jest 7 takich grzechów głównych. I tych grzechów pochodzi wiele różnych, różnych grzechów. O tym opowiadaliśmy sobie. Mieliście też zrobić zadanie domowe na stronie 44, tak? Mieliście w tej tabelce wypisać, bo mówiłam, starczy 1, 2 grzechy, kto chciał 3 grzechy, które wypływają z tych 7 grzechów głównych. Niektórzy wysłali mi już zadania domowe, bardzo dobrze, ale oczekuję, że wszyscy zadania domowe mi wyślą, tak? Ja będę wszystko sprawdzać, czasami ja nawet jak nie odpisuję, że sprawdziłam, to ja to wszystko sprawdzę. Każdy dostanie ocenę, więc staramy się o naszą ocenę na koniec roku jak najlepszą, więc proszę zadania domowe robić, dobrze? Okej. Czyli mówiliśmy o sobie o tych 7 grzechach głównych. Dobrze. Spróbujmy sobie teraz zadać takie pytanie. Jak myślicie, czy na świecie istnieje człowiek, który nie ma w ogóle żadnego grzechu? Czy można żyć bez żadnego grzechu? Jak myślicie? Nie. Nie.
Każdy z nas popełnia różne grzechy. Są to czasami grzechy małe, czasami grzechy duże, tak? Każdy, ale każdy, każdy z nas ma jakieś grzechy. Czy my czujemy się dobrze, jak na naszym sercu, jak czujemy, że nasze serce jest grzeszne? Nie. Słuchajcie, jak ja powiem na swoim przykładzie, jak ja mam jakieś grzechy, to czuję, jakby na moim sercu był jakiś kamień, duży kamień, który mnie uwiera, który powoduje, że czuję się źle. I nie czuję się z tym dobrze, tak? Chciałabym zrobić coś, żeby moją duszę wyczyścić, wykąpać. To tak jak wyobraźmy sobie, że nie myjemy się w dzień, drugi, trzeci, czwarty. Czy my się czujemy z tym dobrze? Na pewno nie. Czujemy się brudni, czujemy się źle i chcemy swoje ciało wyczyścić, tak? Chcemy się jak najszybciej wykąpać, żeby nasze ciało znów było czyste, pachnące. Tak samo jest z naszym sercem. Jak czujemy na naszym sercu kamień, ciężki kamień, chcemy się go pozbyć. Jak myślicie, w jaki sposób możemy uzdrowić naszą duszę? W jaki sposób możemy ten ciężki kamień z naszego serca ściągnąć? Jak się możemy go pozbyć? Jak myślicie? Jest na to jakiś sposób? Czy my możemy wziąć wodę, mydełko, obmyć nasze ciało i zniknie nasz grzech? Nie. Żeby oczyścić nasze serce, naszą duszę z grzechu, żeby czuć się znów dobrze, lekko na naszym sercu, żeby pozbyć się tego ciężaru, musimy iść do pewnego sakramentu. Sakramentu, który powoduje uzdrowienie naszego serca. Ten sakrament nazywa się sakrament pokuty, inaczej sakrament spowiedzi. Słuchajcie, otwórzcie teraz zeszyty do religii i zapiszemy sobie temat lekcji.
Temat lekcji, temat naszej religii będzie dzisiaj brzmiał: Uzdrawiające spotkanie, pauza, sakrament pokuty. Jeszcze raz. Uzdrawiające spotkanie, sakrament pokuty. Tutaj zapisałam dla Was. Uzdrawiające spotkanie, sakrament pokuty. Tak, pokuta, czyli spowiedź. Zapisane.